No hej, witajcie na kanale N R F Poland. Dzisiaj w zastępstwie standardowego pracownika N R F jako partner, czyli firma E V Repair, pokażę Wam, dlaczego należy używać podkładek podnośnikowych do podnoszenia Tesli, czyli z czym to się wiąże. I tutaj na przykładzie Tesli Model trzy pokażę Wam, jak należy ich używać, a na przykładzie tej tam oto Tesli Model S pokażę Wam, dlaczego jest to niezbędne. Także oglądajcie. Należy zacząć od tego, co to w ogóle są to podkładki, jak one wyglądają i w jaki sposób my je dla Was dostarczamy. Wygląda to dokładnie tak, czyli to jest wersja podstawowa, którą pakujemy w standardową folię. Jest ona oczywiście okraszona naszym logo, czyli E V Accessories, a w środku znajdują się cztery właśnie takie podkładki. Dodatkowo chciałem też zaznaczyć, że te podkładki to nie jest produkt chiński. Są to podkładki produkcji polskiej, robione na nasze zlecenie i są one robione ze specjalnej mieszanki. Aby rozpoznać je w stosunku do tego, co jesteście w stanie nabyć u, nazwijmy to, chińskiego kontrahenta, to nasze podkładki posiadają uszczelniające albo te wzmacniające o-ringi, które pozwalają się tym podkładkom trzymać we wnętrzu, mają kolor czarny, natomiast chińskie zazwyczaj mają tutaj kolor pomarańczowy. No i te nasze podkładki mają dużo większą wytrzymałość, poza tym są pozbawione zapachu tanich plastyfikatorów. Pamiętajcie o tym, że generalnie słabe plastyfikatory z czasem bardzo szybko się degradują, natomiast nasze podkładki się nie degradują, mają dużo większą wytrzymałość, jeżeli chodzi o nacisk. Dlatego też są delikatnie droższe, aczkolwiek nie dużo od tego, co możecie kupić, nazwijmy to jeszcze raz potocznie, u kontrahenta chińskiego, czyli na po-, na popularnym AliExpressie. W komplecie dostajecie cztery takie podkładki, bo właśnie tyle znajduje się specjalnych otworów, do których te podkładki można włożyć. Dlaczego cztery? No bo większość podnośników, z którymi mamy do czynienia, e, tak żeby odpowiednio rozłożyć masę, e, posiada cztery punkty, na których można, e, samochód podeprzeć. I bez względu na to, czy będzie to podnośnik płytowy, czy podnośnik kolonowy, tak jak tutaj, na tych czterech punktach ten samochód musi być podparty. Natomiast są też oczywiście inne sytuacje, sytuacje awaryjne i wtedy będziecie korzystać z jednego pada podnośnikowego. Ja tutaj na przykładzie właśnie tej Tesli Model trzy Wam to zademonstruję. W sytuacji awaryjnej na drodze, kiedy będziecie musieli zmienić koło, bo nie wiem, złapiecie przysłowiową gumę, trzeba ten samochód podnieść tak, żeby było bezpiecznie. Mimo iż sytuacja jest awaryjna, nie wiem, pada śnieg, czy pada deszcz, jest ogólnie nieprzyjemnie, nie należy tego robić na prędce i nie należy tego samochodu podnosić za dowolnie wskazane miejsce. Przede wszystkim niektóre miejsca, tak jak progi tutaj, są bardzo wrażliwe na wgniecenia, a dodatkowo, gdybyście zajechali trochę za daleko, traficie na baterię. Być może od razu jej nie uszkodzicie, ale generalnie bateria nie jest wskazana, żeby samochód podnosić do góry za baterię. Także zademonstruję Wam, a Wiktoria to bardzo dokładnie Wam pokaże, gdzie mniej więcej znajdują się te miejsca i jak należy samochód prawidłowo podnosić i dlaczego podkładka jest ważna. Przy okazji zademonstruję Wam drugi sposób, w jaki te, te podkładki dostarczamy, czyli już w takim eleganckim etui, gdzie te podkładki nie będą latały luzem po Waszym bagażniku, ale będą ładnie ułożone i nie będą wydawały żadnych dźwięków. Znowu, to są oczywiście nasze podkładki, czyli produkcja polska. Pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, należy wyszukać ręką miejsce, gdzie znajduje się otwór. Ten otwór ma do około dwudziestu pięciu centymetrów i znajduje się mniej więcej na, na zakończeniu listwy progowej, czyli jedziecie sobie palcem po listwie progowej, dojeżdżacie i macie tutaj takie zgrubienie.
I w tym zgrubieniu wyszukujecie palcem tego otworu, do którego wkładacie ten krążek. I generalnie to ciężko opisać, natomiast moim zdaniem w większości wypadków uda Wam się to łatwo zlokalizować. Następnie w ten właśnie otwór wkładacie ten właśnie pad podnośnikowy. On nie wchodzi lekko i o to też właśnie chodzi, żeby on wszedł, ale nie wyszedł łatwo i nie wypadł. Bardzo często mieliśmy do czynienia z padami, które nie miały tego o-ringu, który powodował, że one się trzymały w środku i te pady po prostu wypadały. Zresztą na kanale akurat E V Repair możecie znaleźć film o tym. Żeby nie przedłużać, mamy ten pad już tutaj umieszczony, także on sobie tutaj wisi. I w to miejsce do podstawy pada dostosowujemy tutaj ten, ten krążek, który znajduje się na podnośniku. Oczywiście tak optycznie i podnosimy samochód do góry. W tym wypadku nie, nie ma istotnego znaczenia, czy będziemy mieli podnośnik w tą stronę, czy w tamtą. Wiadomo, że gdybyście chcieli wymieniać koło, to oczywiście podnośnik musi być skierowany bardziej w tamtą stronę. Ja to robię tylko dla celów pokazowych. No to podnosimy. No. Jak widzicie, samochód nam się elegancko unosi do góry. I teraz możemy bezpiecznie zajrzeć pod spód. Bezpiecznie. Oczywiście z odpowiedniej odległości i zobaczcie, jak to wygląda. Także Wiktoria, zapraszam. Tak jak widzicie, do baterii, jak i do wszystkiego, co znajduje się dookoła, jest odpowiedni dystans. Pad siedzi bardzo bezpiecznie, dodatkowo wiemy, że się nie wysunie, bo ma ten, nazwijmy to w ten sposób, bolec ustalający, także samochód zostanie nam w miejscu. Więc tak to wygląda, gdy mamy sytuację awaryjną. E, zaraz przejdziemy do drugiego samochodu, gdzie przy okazji sytuacja związana z podkładkami i z bezpieczeństwem podnoszenia jest dużo bardziej istotna. Także zapraszam Was na drugą część filmu, gdzie będziemy samochód podnosić na podnośniku kolumnowym. A teraz trójeczkę puszczamy w dół. Więc umieściłem cztery pady podnośnikowe na czterech łapach podnośnika, tego podnośnika kolumnowego. Następnie delikatnie uniosłem samochód do góry, tak żebyście widzieli, że to wszystko ładnie tutaj jest rozłożone. Zaraz będziemy samochód podnosić do góry i wyjaśnię Wam już bardziej na przykładzie, dlaczego Tesla Model S i Tesla Model X wymaga szczególnej ostrożności w sytuacji podnoszenia samochodu do góry. Także jedziemy do góry i ja Wam to wszystko zaraz wytłumaczę. Dobrze, zapraszam pod spód, wytłumaczę Wam dokładnie, dlaczego to jest tak ważne w sytuacji Tesli, w przypadku Tesla Model S czy Tesla Model X. E, tak jak widzicie, i tutaj Wam chcę też, też to pokazać, ta podkładka powoduje dwie rzeczy. Przede wszystkim powoduje, że ten samochód jest oczywiście podniesiony na oryginalnych miejscach montażowych, które są tutaj, jak widzicie, takie, takie plastikowe, ze wzmocnionego plastiku kształtowniki, które mają otwory dostosowane do tych właśnie padów podnośnikowych lub takich podobnych padów podnośnikowych. Powoduje to też, jakbyś Wiktoria mogła to pokazać, że nasza łapa nie dotyka bezpośrednio tej oto listwy. A teraz właśnie chciałbym Wam tłumaczyć, dlaczego to jest ważne. A więc ta listwa, która tutaj się znajduje, ona ochrania zawory baterii. Są tutaj zawory odpowietrzniające, cały taki bardzo długi rządek. Ja już dokładnie nie pamiętam, ale chyba po każdej ze stron jest sześćdziesiąt albo trzydzieści, czyli razem sześćdziesiąt. Wybaczcie mi, jeżeli się mylę. I zagniecenie tego, tej listwy powoduje, że te zawory mo- mogą zostać dociśnięte, przez co z jednej strony się otworzą. Zaraz Wam zresztą te zawory pokażę. Przyniosę takie, które są przygotowane do montażu. Zawory te wyglądają dokładnie tak. Akurat to jest do wersji poliftowej. Są to zawory silikonowe. One tutaj, jak widzicie, są w postaci takich silikonowych grzybków, które są z kolei wpinane do baterii. I ten grzybek, sorry, muszę zdjąć rękawiczkę, żeby Wam to dobrze zaprezentować. Ten grzybek ma tutaj taką część oddychającą. I w momencie, kiedy będzie mocno dociśnięty lub będzie po prostu narażony na odgięcie, woda może się dostawać do wnętrza baterii. I to jest bardzo ryzykowne, dlatego w szczególności w sytuacji Tesla Model S i Tesla Model X, które posiadają właśnie te listwy, i przypominam, od rocznika dwunastego do dwudziestego pierwszego, bo w wersji nowszej, czyli w wersji Palladium, tych listew już nie ma, one są wyposażone w takie zaworki, które znajdują się pod tą szyną. Zagięcie tej szyny powoduje, że te zawory są narażone na niebezpieczeństwo, a wasza bateria jest narażona na notoryczne dostawanie się wilgoci czy wody do środka. Dlatego też te pady są tak bardzo ważne w przypadku tych pojazdów. Oczywiście należy też nadmienić, że to jest równie ważne, a może nie aż tak, ale równie ważne w sytuacji Tesla Model trzy, Tesla Model Y czy nowszych Tesla Model S X w wersji Palladium. Bo Tesla ewidentnie mówi o tym w swoich manualach, żeby samochodu nie podnosić za baterię. Dlatego, że bateria jest też notorycznie podłączona poprzez terminale wysokiego napięcia i terminale niskiego napięcia do pojazdu. Zaraz Wam zresztą zademonstruję, jak wygląda taki terminal, żebyście też zrozumieli, o czym mówię. Dobrze, więc tak wygląda akurat terminal wysokiego napięcia z Tesla Model S Raven. Generalnie te, jeżeli chodzi o same podłączenie, te terminale są oczywiście tożsame we wszystkich innych Teslach Model S do dwudziestego pierwszego roku. No i zobaczcie, tak naprawdę każde przesunięcie baterii może spowodować, że któryś z tych pilotów na przykład może, nie wiem, się odgiąć albo zostać wbity do środka i może to spowodować, że albo bateria utraci kontakt, albo że po prostu nie będziemy mieli przekazywanego wysokiego napięcia. Oczywiście jest to sytuacja skrajnie ekstremalna i dotychczas z taką sytuacją nie mieliśmy do czynienia, ale należy na to zwrócić szczególną uwagę i nie należy tych wszystkich delikatnych elementów narażać na niebezpieczeństwo. Dodatkowo pod obudową baterii w Teslach Model S i X znajduje się bardzo często bezpiecznik pirotechniczny, w takich mniej więcej pod taką obudową czy taką klapką. I trzeba bardzo uważać też, żeby nie trafić łapą właśnie w to miejsce i nie uszkodzić bezpiecznika pirotechnicznego, bo to spowoduje, że utracimy dopływ wysokiego napięcia, a dodatkowo możemy uszkodzić bardzo ważny i witalny element bezpieczeństwa samochodu, który odłącza nam wysokie napięcie w ultraawaryjnych sytuacjach.
Mam nadzieję, że w tym krótkim materiale i na podstawie tych dwóch przykładów byłem w stanie Wam wykazać, jak bardzo ważne są te pady podnośnikowe. Dodatkowo trzymam tu w ręce pad, który jest z nami już od trzech lat. Jest to nasz pierwszy testowy pad, który ciągle używamy i zobaczcie, on praktycznie cał-, absolutnie w ogóle się nie odkształcił. Dlatego też uważam, że jest to doskonałe rozwiązanie dla warsztatów. Także każdy warsztat, przynajmniej wulkanizacyjny, a na pewno każdy warsztat, który miałby mm, ambicje do zajmowania się Teslami, powinien mieć właśnie takie pady na swoim wyp-, wyposażeniu.